Do mojej kliniki przychodzą pacjentki, które zawsze marzą o tym, żeby wyglądać jak, jak księżniczki. Więc wśród dzisiejszych gości no, pojawili się także moi pacjenci, jak i moi przyjaciele, którzy marzą o tym, żeby być takim kopciuszkiem, który przemieni się po prostu w piękną księżniczkę. A bal królewski dla każdego chyba jest niesamowitym wydarzeniem, a zwłaszcza, że tutaj można znaleźć swojego księcia.
Dzisiaj podczas tego wspaniałego wydarzenia, jakim są urodziny kliniki Maćka Panka, czuję się naprawdę wyjątkowo, czuję się jak księżniczka. Przygotował rewelacyjne przyjęcie. Ostatni raz czułam się tak podczas gdy wygrałam konkurs Miss Polonia.
U Maćka na każdej imprezie czuję się e, znakomicie. Dopiero przyszłam, ale jestem mm, bardzo ciekawa w ogóle tego wydarzenia, bo jest w pięknym miejscu, to po pierwsze, a po drugie dla mnie to też jest taka sentymentalna podróż troszkę, bo mam e, na sobie suknię z mojego finału Miss Świata, więc znalazłam okazję, żeby ją założyć jeszcze raz.
Na te urodziny przede wszystkim życzę Wam tego, żebyście się dalej rozwijali i żebyście się otaczali wspaniałymi ludźmi. A myślę, że Maciek jest najlepszym przykładem tego, że on łączy ludzi i chce, żeby wszyscy byli razem i razem wspólnie spędzali pięknie czas. Także wszystkiego najlepszego i trzymam kciuki za kolejne lata.